Za co pan tak kocha Niemców? Miał pan dziadka w Wehrmachcie jak tu?
Za co kocham Niemców? Nie, widzi pani, akurat moje nazwisko wskazuje...
Niemcy zabijali, zabili mojego dziadka w Oranienburgu. Ja, ja jako rodzina kogoś takiego nienawidzę Niemców. Nie wiem, za co pan ich tak kocha.
Wie pani co? Ja nauczyłem się w życiu jednej ważnej rzeczy, nie warto nienawidzić nikogo, bo to strasznie powoduje dużo żółci.
Ale pan nienawidzi PiS. Pan nienawidzi PiS.
Nie, ja po prostu uważam, że to są szkodnicki.
A szkodnicy.
Szkodnicy, nie szkodniki. Ich należy jak najszybciej usunąć, to są nieudacznicy polityczni.
Ja uważam, że pan to się do zarządu osiedla jedynie nadaje.
Ale wie pani, pani zdanie jest dla mnie bardzo cenne, więc będzie miała pani oczywiście okazję wyrazić je w wyborach, głosując na mnie lub na innego kandydata, który tak jak pani będzie nienawidził Niemców i robił jeszcze inne rzeczy.
Na pewno nie na pana. Wolę to ja zaczynam talent, jako celebrytę.
Bardzo się cieszę. Oglądała pani wiele edycji? Ile edycji pani oglądała? Który odcinek podobał się pani najbardziej? Który z żartów?
Żałuję, że oglądałam, żałuję, że oglądałam. Wolałam pana zapamiętać w
To bardzo, to widzi pani, to bardzo też jakby no utożsamiam się z tym pani bólem, ale niestety nie jestem w stanie nic poradzić. Ja Niemców nie nienawidzę, tak samo jak nie nienawidzę Francuzów, jak nie nienawidzę Włochów, Hiszpanów i uważam, że my, którzy jesteśmy którymś już pokoleniem po tej tragedii wojny, która miała miejsce i która zabrała pani dziadka, a moją rodzinę też bardzo poważnie przetrzebiła i wprowadziła w dramatyczne sytuacje, powinniśmy pomyśleć, co zrobić, żeby taki scenariusz nigdy więcej się nie powtórzył.
Ale Niemcy dalej to robią.
Niemcy co robią? Zabijają w obozach koncentracyjnych, wypowiadają wojnę?
Nie, gospodarkę nam zabijają.
Nie, to nieprawda. Niemcy zbudowali silną gospodarkę, która próbuje dbać o swoje interesy.
Tak jak pan.
A my właśnie dzięki temu, że jesteśmy w jednej Unii Europejskiej z nimi, mamy dużo silniejszą pozycję negocjacyjną do tego, żeby z nimi przy jednym stole rozmawiać. Nasze położenie geopolityczne się nie zmieni. Z jednej strony będziemy mieli Putina, z drugiej strony chcemy czy nie Unię Europejską i Niemcy. Jeżeli chce pani mi przekonać, że sensowne jest wywołanie wojny na dwóch frontach, Niemcom i Rosji, to ja uważam, że to jest słaby scenariusz geopolityczny i jeżeli pani by kandydowała nawet do Rady Osiedla, niestety nie uzyskałaby pani mojego głosu z takim programem.
Ja swoje zdanie powiedziałam i sobie wypytam. Super.